W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jak poruszały się monocykle, które są dużo starszym wynalazkiem, niż wydaje się to większości. Pierwsze pojazdy tego typu pojawiły się w zamierzchłych czasach na długo przed rozpoczęciem naszej ery. Pojazdy tego typu są dużo bardziej praktyczne, niż by się to mogło wydawać na pierwszy rzut oka. Bo dużo łatwiej jest kogoś oszukać, niż przekonać, że jest oszukiwany. Oficjalnie pierwsze monocykle pojawiły się w dziewiętnastym wieku. Oczywiście są dużo starsze ślady tej technologii, ale do tego wrócimy później, w dalszej części odcinka. Najpierw sprawdzimy te z czasów nam bliższych oraz omówimy zasadę ich działania. Ogółem powstało wiele patentów zasilania tego pojazdu. Od siły ludzkich mięśni po różne silniki, działające w wodzie, na lądzie i w powietrzu. Niektóre przeczące oficjalnej narracji. Ale zacznijmy od oficjalnej historii monocykla, który miał zostać wynaleziony niezależnie przez co najmniej pięciu różnych wynalazców w tym samym roku, osiemset sześćdziesiątym dziewiątym po Juliuszu. Pierwszym z nich był pochodzący z Marsylii Rousseau. Aby się nim poruszać, wymagało to dobrego zmysłu równowagi. Monokoło posiadał jedynie hamulec bez układu kierowniczego. Aby skręcać, jeździec musiał operować własnym ciałem. Napęd przypominał ten ze zwykłego roweru. Mniejsze koło napędzało te większe. Bardzo podobnie zaprojektowane było w tym samym roku również we Francji, w Paryżu przez Jacksona monokoło oferowane w cenie trzystu franków. W tym samym roku powstał również jednokołowiec opatentowany przez Alan Greena i Alice Deyer.
W U S A, w przeciwieństwie do francuskich odpowiedników, nie posiadał pedałów. Nie jest dla mnie do końca jasne, jak się nim poruszano. Rysunek z patentem sugeruje, że poruszano się nim ręcznie, małymi korbami, które były bezpośrednio połączone z ogromnym kołem, co wymagałoby niezwykłej siły ludzkich rąk. Kolejny patent z tego samego roku, również z U S A, zgłoszony przez George'a Wagnera, również napędzany był za pomocą rąk, ale o innym przełożeniu. Co ciekawe, w patencie wynalazca opisał, że nie jest wynalazcą monokoła, bo pojazdy tego typu były znane dużo wcześniej. W tym samym roku, osiemset sześćdziesiątym dziewiątym, po Juliuszu, inny Amerykanin, Richard Hammings, zgłosił taki oto wynalazek. A to jest monokołowiec pochodzącego z Minnesoty Harpera, którym wynalazca osiągnął prędkość pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ulegając przy tym nieszczęśliwemu poważnemu wypadkowi. Lewis Harper prawie ćwierć wieku później opatentował jeszcze inny pojazd z sześcioma szprychami. Lista jest o wiele dłuższa. To jest jednokołowiec Gautiera, a to jeszcze inny pojazd tamtych czasów. Natomiast ten przypominał mały rower, którym jeżdżono po dużym kole, który był projektem Vernona Venable. A tutaj widzisz monokoł w rodzaju powozu napędzanego koniem. Jest to polski akcent zbudowany przez Baryckiego. Tak wyglądał tak zwany towarzyski monokołowiec, przeznaczony dla dwóch osób. Jedno jest pewne, wymagał niesamowitego zgrania sterujących, ale przenieśmy się kilkanaście lat w przyszłość do Włoch, gdzie miał powstać pierwszy benzynowy monocykl Garavaglia. Była to duża opona z obręczą wyposażoną od wewnątrz w łożyska kulkowe, na której spoczywała stała rama. Podtrzymywała zarówno kierowcę tego pojazdu, jak i silnik benzynowy. Obręcz opony była ząbkowana z boku i zazębiała się zębatką silnika. A to jest bardzo podobny francuski jednokołowiec budowany w Paryżu przez Erlicha Edisona Putona. Dużo ciekawsze na pewno są monokoła napędzane śmigłem. Co nie jest aż tak głupie, jak się wydaje. Użycie śmigła oznaczało, że koło jest zawsze ciągnięte, czy też pchane do przodu, bez polegania na ciężarze kierowcy i silnika, aby zapewnić reakcję. Nie ma zatem możliwości wywrotki z powodu nieostrożnego przyspieszania. Co prawda nadal był trochę niebezpieczny podczas hamowania. A to jest patent Clintona Coatesa, z którego dowiadujemy się, że pojazd skręcał za pomocą zamontowanych płus po obu stronach.
Podobny, napędzany śmigłem, zaprojektował Darling. Według opisów ówczesnych gazet osiągał zawrotne prędkości, jak na tamte czasy. Jedne gazety opisywały, że było to sto kilometrów na godzinę. Co ciekawe, były konstrukcje z silnikiem czterocylindrowym, jak i również sześciocylindrowym, gdzie teoretyczna prędkość opisywana była w okolicy tysiąca kilometrów na godzinę, czyli prędkości dźwięku. Co może i było możliwe, tylko gdzie znaleźć śmiałka, który by się tego podjął. Ale jeszcze ciekawsze są fotografie samego napędu, czy też patentów tych pojazdów, na których nie widać zbiornika z paliwem. Patent nawet o nim nie wspomina. Ci, którzy oglądali moją serię O czym ci nie mówią, doskonale zdają sobie sprawę, że samoloty pasażerskie latają bez paliwa. Wbrew oficjalnej bajeczce, którą nam serwują media i szkoły. I tak najprawdopodobniej było i w tym przypadku. Ogólnie była cała masa różnych modeli, różnych konstruktorów. Od takich, które były swoistymi amfibiami, zdolnymi poruszać się po ziemi, jak i wodzie, dzięki zastosowaniu bocznemu okręgu z płetw. Był nawet monoszybowiec, czyli coś w rodzaju szybowca napędzanego podczas startu siłą ludzkich nóg. Również wojska miały swoje historie. Kilka takich maszyn o zastosowaniu bojowym, takich jak czołgi, ale również i obserwacyjnym z nadajnikami radiowymi. Praktyczność i niesamowite właściwości tych pojazdów ukazują się dopiero po zastosowaniu żyroskopu, który jest niesamowitym wynalazkiem wykorzystującym siłę odśrodkową do stabilizacji. Od prostych żyrocyklów, jak ten skonstruowany przez paryskiego wynalazcę Truala, po bardziej skomplikowane. Ale może najpierw zatrzymajmy się na chwilę przy samym żyroskopie, który został opatentowany w połowie dziewiętnastego wieku przez Francuza Joana Foucaulta, ale znany był dużo wcześniej. Żyroskop to najczęściej krążek, który raz wprawiony w szybki ruch obrotowy zachowuje zawsze swoje pierwotne położenie osi obrotu. Im wyższa prędkość obrotowa, tym bardziej jest stabilny. Oczywiście im bardziej jest stabilny, tym trudniej go wywalić. Dla przykładu żyroskop o prędkości dwudziestu czterech tysięcy obrotów na minutę wykazuje błędy na poziomie jednej dziesięćtysięcznej procenta, czyli jest praktycznie nie do ruszenia. Warunkiem jego poprawnego działania, oprócz wysokiej prędkości obrotowej, jest małe tarcie na łożyskach, co uzyskuje się dzięki zastosowaniu łożysk na strumienie sprężonego powietrza lub, co jest najlepszym rozwiązaniem, dzięki zawieszeniu go w polu elektromagnetycznym.
Mimo że najczęściej jest to kręcący się dysk, to bez problemu podobne właściwości wykazują na przykład obracające się kule, czy też bąk, taka zabawka znana większości dzieci z moich czasów. Ogółem jest cała lista najróżniejszych żyroskopów akustyczno-elektronicznych, laserowych, elektromechanicznych i tak dalej. Żyroskop pozwala nie tylko utrzymywać stabilność danego obiektu, ale również jakby zmieniać jego wagę. Potrafi wpłynąć na niezwykle ciężkie pojazdy, nawet na pociągi ważące dziesiątki ton, utrzymując je w bezpiecznej pozycji. Na koniec odcinka wrzucę jeszcze wykład mojego ulubionego profesora Lightweighta, który doskonale potrafi wyjaśnić działanie takich urządzeń. Dlatego oglądaj do samego końca i oczywiście nie zapomnij dać kciuka w górę pod tym filmem. Istnieje cała masa monocykli, które dzięki zastosowaniu żyroskopów były bardzo bezpieczne, dużo bardziej od motorów czy rowerów. Żyroskop utrzymywał je zawsze w pionie. Powstało wiele różnych modeli w różnych rozmiarach, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Najbardziej efektowną była seria zwana Dynasphere z Wielkiej Brytanii, która była dużo szersza od tradycyjnych monocykli. Dostępne były z silnikami spalinowymi, jak i z elektrycznymi, które stanowiły problem ze względu na wykorzystanie sił elektromagnetycznych, zbyt tanie w użytkowaniu. Dlatego do naszych czasów zachowały się jedynie filmy z wersją benzynową, co mnie jakoś specjalnie nie dziwi. Istniały wersje dwu-, pięcio- i ośmioosobowe, które miały możliwość jechania również do tyłu. Ich konkurencją było na przykład koło Wreykena, które nazywane było D-Wellem, opatentowanym przez Stevena Ronsoma w Belgii, albo bardzo podobny D-Well Ernesta Frakwella. Jeszcze inne pojazdy monokołowe konstruował Glenn Hummingson. Takie, które przypominały coś na wzór zwykłych samochodów z jednym wielkim kołem pośrodku oraz dwoma żyroskopami. Jeden odpowiadał za wyeliminowanie przechyłów bocznych, a drugi za utrzymanie równowagi wzdłużnie. Co ciekawe, żyroskopy nie posiadały stałej prędkości. Były regulowane poprzez zastosowanie czujników rejestrujących, jak bardzo się przechyla pojazd. Po przetworzeniu informacji następnie wysyłał odpowiednie sygnały do pary elektromagnesów, które oddziaływały na żaluzję dmuchawy powietrza, wpływając w ten sposób na siłę, jaką dmuchawa wywierała na pojazd, aby utrzymać go w równowadze.
co pozwalało uzyskać bardzo dobre wyniki w jeździe terenowej po górzystych lasach, w przeciwieństwie do zwykłych samochodów terenowych z napędem na cztery osie. Pozwalało to nie tylko sprawniej się poruszać po trudnym terenie, ale również dzięki węższej budowie jeździć między drzewami, tam gdzie zwykłe terenówki nie były w stanie dojechać. Jak już mówiłem wcześniej, były to dużo starsze wynalazki niż nam to usiłują wmówić. Nawet sam John Purves, wynalazca dynanosfery, wszem i wobec ogłaszał, że inspirował się notatkami oraz szkicami piętnastowiecznego Leonarda da Vinci, który był notabene tym samym czym Nikola Tesla w naszych czasach, czyli fałszywą flagą. Na pewno w przyszłości jeszcze szerzej omówimy jego postać. Ale oprócz szkiców z piętnastego wieku, dużo starsze kultury opisywały podobne pojazdy na swoich płaskorzeźbach. Widoczny na zdjęciu relief to słynna płyta sarkofagu króla Majów, Knich Janaba Pakala, odkryta w świątyni w Meksyku. A ten pochodzi z Mezopotamii i przedstawia boga Ningishzida. Identyczne znaleziska znajdowano w Egipcie czy też Nowej Zelandii, a więc w zupełnie różnych miejscach, w zupełnie różnych czasach. Ponoć prymitywni ludzie opisywali podobne do siebie technologie. Ciekawy jest biblijny opis z Księgi Ezechiela pierwszego rozdziału i szesnastego wersetu, w których opisywano cztery istoty, które poruszały się czterema różnymi kołami. Cytując, każde z nich miało ten sam wygląd i wydawało się, jakby było wykonane jedno koło w drugim. Mogły chodzić w czterech kierunkach, lecz gdy szły, nie odwracały się idąc. Jest to swoisty poetycki opis kół z żyroskopem utrzymującym równowagę. Ogółem dawniejsze wersje, które obecnie opisywane są jako elektryczne, swoje działanie opierały na siłach elektromagnetycznych, które pozwalały im poruszać się dzięki wykorzystaniu najlepszej, praktycznie darmowej energii. Do ich działania wrócimy w kolejnych odcinkach tej serii. Dlatego zostaw suba, żeby nie przegapić. Jak już mówiłem, istniała cała masa najróżniejszych pojazdów monokołowych. Niektóre nadal są w użyciu, inne odeszły w zapomnienie. Zapraszam Was jeszcze na małą wycieczkę takimi pojazdami. A na koniec na bardzo ciekawy wykład, dlatego warto obejrzeć do końca. A ja jak zawsze będę wdzięczny za pozostawienie swojej opinii w komentarzach. I dziękuję wszystkim wspierającym kanał. A jeśli Ty chciałbyś zostać jednym z nich i przy okazji uzyskać dostęp do niepublikowanych filmów, wybierz opcję Wspieram pod filmem. Jeśli nie widzisz tej opcji, Prawdopodobnie jest to dlatego, że oglądasz mój film poprzez aplikację YouTube'a, z którą często są problemy. Spróbuj się zalogować przez inną przeglądarkę albo przez komputer. A teraz zapraszam na wykład mojego ulubionego profesora Lightweighta.
Let us go one stage further with this, to something bigger, something more scientific we can make measurements of.
Pójdźmy z tym o krok dalej do czegoś większego, czegoś bardziej naukowego, na czym możemy dokonać pomiarów.
We go to this machine, which has little buckets round the outside so that I can uh, blow air on them and get it spinning to a, a quite high speed.
Ta maszyna ma małe wiaderko na zewnątrz, więc dmuchnij na nie powietrzem i spraw, aby się kręciło dosyć dużą prędkością.
Uh, something like uh, five thousand revs a minute.
Coś w okolicy pięciu tysięcy obrotów na minutę.
Don't be alarmed by the noise.
Nie przejmujcie się hałasem.
When we get this eight pound wheel up to speed, I shall take a pin out there to allow it to flop like this.
Kiedy rozpędzimy to ośmiofuntowe koło, wyjmiemy tą szpilkę, żeby tak się ruszało, a potem zrobimy eksperyment numer jeden, czyli poszukiwanie siły odśrodkowej.
And then we shall do experiment number one, which is to search for centrifugal force. If I bring out the gyro to that position, it is free to topple over.
Jeśli wyciągnę żyroskop do tej pozycji, może się przewrócić.
I shall need, in fact, a little weight to hold it down.
W rzeczywistości będę potrzebować trochę wagi, żeby to utrzymać.
Because in any other position, it's all right. It's only when the offset mass comes out there that it weighs over like that.
W każdej innej pozycji jest w porządku. Dopiero gdy wyjdzie masa offsetowa, to to przeważa.
Now, we'll spin this up, and then I'll take the weight off and ask Mister Coach to catch the gyro as it falls.
Teraz to rozkręcimy, a potem zdejmę ciężar. I poproszę trenera, aby złapał żyroskop, gdy będzie spadał. Teraz tam możesz podejść i być gotowym do złapania.
Now, if you'll come round there and ready to catch it when I lift the weight, next time round it's coming off.
Kiedy następnym razem podniosę ciężar, to odpadnie.
He cheated again, says the man in the gallery.
Znowu oszukuje, mówi mężczyzna w galerii.
Did he really? Yes, he pushed the aluminium back a bit.
Czy on naprawdę tak odepchnął trochę aluminium?
All right, he'll pull it forward a bit.
W porządku, pociągnę trochę do przodu.
More than a bit.
Więcej niż trochę.
Pull it forward a lot.
Dużo pociągnę do przodu.
The whole of the tower is now well outside the end of the bench.
Jak widzisz, żyroskop jest teraz dużo poza końcem ławki.
And if you want me to prove it, I'll show you what happens when the wheel is stationary.
A teraz pokażę Ci, co się dzieje, gdy koło jest nieruchome.
Again, it doesn't require much catching, you see.
Znowu nie wymaga dużo łapania.
Gentle as a lamb. Now we'll put the pin back in, and we'll see by how much it overbalances.
Teraz włożymy szpilkę z powrotem i zobaczymy, jak bardzo się nadmiernie równoważy.
Well, a lot, obviously.
Oczywiście potrzebujemy dużo odważników.
How much?
Ile?
That much? Oh, a lot more than that.
O wiele więcej niż jest tutaj.
That much? More than that. That's it.
Jest to ponad dwa kilogramy wytrącone z równowagi.
That much. Over two kilograms out of balance. And if that looks a ridiculous thing to do, I'm gonna spin it up again and then turn it upside down.
A jeśli to wygląda niemożliwie dla Ciebie, zakręcę go jeszcze raz, a potem odwrócę do góry nogami.
Yep. Sorry.
Przepraszam, trochę się zgubiłem.
Okay. Quite a brute to take upside down.
To dosyć trudne wziąć to do góry nogami.
To the marks. There we are. When you have seen that, you have seen something you have not seen before.
Teraz widzisz coś, czego nie widziałeś wcześniej. Jeszcze dużo większa masa jest bez najmniejszych problemów utrzymywana przez żyroskop.
Again, there was the same out of balance, two kilograms.
Więcej bardzo ciekawych wykładów profesora Lightweighta znajdziesz w moich starszych filmach. A ja życzę Wam dużo zdrowia, bo ono jest najważniejsze. Tartarianin.